A teraz, słuchaj, ta matury będą pisać. No, a pamiętam, jak w 89. się człowiek stresował, nie? Ale to były stresy. Kobiety to miały lepiej, bo spódniczkę, hop, ściągi se pochowały, tam poprzylepiały i fajno, a my? Ja to pamiętam, żeśmy w technikum z chłopakami tak się stresowali. U nas za bystrych to nie było chłopaków, daj ta spokój. Ale jakoś poszło, jakoś się tam napisało. <laughs> A to inne czasy byli, teraz młodzi nie znają. Kiedyś to u nas o, normalnie nauczyciel chodził, pokazywał, podpowiadał troszki. Oni też chcieli, a co to? Oni też chcieli, przecież im też zależało, żeby więcej głąbów wypuścić w świat, a nie ich trzymać. No a jak? A nie pamiętasz, Zbyszku, jak świętej pamięci Kowalski chodził i nam podpowiadał, pokazywał, tu zaznacz, tu zaznacz, bo widział, że już głupoty żeśmy pisali? Stare czasy byli. No zabrało się, chłopu, zabrało. No to weźmy może, polej, Zbyszku, znaczy duszę tego naszego profesora.